To tam mieszkańcy nie tylko Podłęża, ale i innych części Jaworzna przyjeżdżają zrobić zakupy, skorzystać z usług i spędzić czas. Zajrzeliśmy do pawilonu handlowego przy ulicy Piłsudskiego siedemdziesiąt dwa, by sprawdzić ofertę dostępnych tam salonów. W zarządzanym przez Spółdzielnię Mieszkaniową Górnik obiekcie znajdziemy sklepy, w których kupimy to, co niezbędne każdego dnia. Świeże pieczywo, produkty spożywcze czy kosmetyki.
Mamy w ofercie nasz chlebek jaworznicki, jak i ciast domowych, lodów rzemieślniczych i tortów, tortów artystycznych. Przywożone są z samego rana, jak i wypiekane tutaj na miejscu na Podłężu.
Mamy szeroki asortyment, świeże bułeczki,
świeże mięsko i przede wszystkim przemiłą obsługę.
Zadbamy nawet o dobry sen.
Zajmujemy się przede wszystkim doradztwem profesjonalnym materacy. Naszym, naszym konikiem, można powiedzieć, są materace. Dobre, jakościowo, zdrowy, wygodny, komfortowy sen.
Przy okazji zakupów znajdzie się też miejsce, do którego możemy wstąpić na kawę i lody.
Są to lody z firmy Karolczyk z Bukowna, z wieloletnią tradycją. Także polecamy gorąco te lody. Dania typu na przykład dobrą włoską pizzę, którą oczywiście polecamy jak najbardziej. Jest to, myślę, taka naprawdę smaczna, trzeba tego spróbować. Oryginalna włoska pizza. Zapraszamy serdecznie Państwa.
W pawilonie siedemdziesiąt dwa są także lokale, w których mieszkańcy mogą uzupełnić swoją garderobę.
Jesteśmy w butiku Lala Love. Oferujemy szczególnie y, odzież dla kobiet.
Tak.
E, mamy tutaj, myślę, że ciuszki dla każdej z pań. Każda znajdzie tu coś dla siebie.
Przede wszystkim mamy oryginalną dość tą modę i oryginalne mamy ubrania. Na pewno większość z tych rzeczy nie, nie spotka się w zwykłym, przeciętnym butiku gdzieś w Jaworznie czy w innym miejscu.
Zapraszam do nowego sklepu z bielizną Stanikowe Rewolucje, który znajduje się w pawilonie siedemdziesiąt dwa na osiedlu Podłężu. W swojej ofercie posiadamy szeroką rozmiarówkę miseczek od A do S. Wszystkim klientkom zapewniamy bezpłatny i profesjonalny dobór bielizny.
Nie tylko produkty, ale i usługi są dostępne w centrum handlowym.
Czyścimy wodnie i chemicznie. Zapraszamy do oddawania do nas rzeczy, począwszy od odzieży, przez koce, pokrowce na materace. Czyścimy dywany, przyjeżdżamy do klienta, zabieramy, potem odwozimy. Także jak najbardziej ułatwiamy sytuację.
Możemy tutaj skorzystać z usług medycyny estetycznej, na przykład z nici zagęszczających, możemy skorzystać z wypełniania kwasem hialuronowym. Wykonujemy także, że tak powiem, nieinwazyjne zabiegi kosmetyczne, na przykład oksybrazję, to jest taki peeling wodnotlenowy, ale również jonoforezę, sonoforezę, takie zabiegi pielęgnacyjne.
Od tego roku otworzyliśmy nowe biuro P Z U, gdzie klienci mogą sobie zawrzeć nowe ubezpieczenia, bądź też wznowić swoje, które kontynuują dotychczasowo.
Oczywiście, no, jak to najczęstsze są polisami komunikacyjnymi, bo każdy klient, każda osoba, która posiada samochód, musi mieć swoje ubezpieczenie. Jednak bardzo dużą, szeroką gamą klientów jest również ubezpieczenia mieszkań, e, e, czy też właśnie szkód, które mogą oni wyrządzić na przykład sąsiadom, których mogą zalać.
Jesteśmy w Optyk Punkt Widzenia. Dla Jaworzan oferujemy tutaj okulary korekcyjne, okulary przeciwsłoneczne, okulary progresywne, fotochromowe dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Wykonujemy tutaj badania wzroku pod kątem medycznym, pod kątem doboru korekcji okularowej, pod kątem soczewek kontaktowych. Przyjmują okuliści, optometryści i refrakcjoniści. Jak najbardziej wszystkich tutaj zapraszamy, aby wykonać badanie wzroku profesjonalne i dobrać wymarzone okulary.
W jednym budynku załatwimy więc wiele różnych spraw, kupimy najpotrzebniejsze rzeczy, a nawet zadbamy o siebie, a wszystko to blisko domu, na wyciągnięcie ręki.